W Instytucie dwanaście lat temu pojawiła się potrzeba zagospodarowania pewnej grupy takich trudnych odpadów. Zespół instytutowy, w którym w skład wchodził chemik, mechanik, geolog i ceramik, postanowił stworzyć koncepcję zagospodarowania osadów ściekowych w postać kruszyw lekkich.
Podstawowym jej składnikiem są osady ściekowe. Bardzo obficie dostępny materiał i surowiec, którego do produkcji nigdy nie zabraknie. Następnym elementem tej technologii jest stłuczka szklana i to taka stłuczka szklana, której nie mogą używać huty szkła. I trzeci element, pylaste odpady z górnictwa skalnego.
Problem będzie z popiołami lotnymi, które wymagają specjalnych technik zabezpieczania w tej chwili. My, używając taki surowiec, wytworzymy z tego ekologiczne kruszywo nadające się do powszechnego użycia nie tylko do celów specjalnych, ale również na przykład do izolacji cieplnych, do wymiany gruntu, czyli masowe zastosowanie odpadów, które dopiero będą problemem za rok czy za dwa.
Podstawowe dwie branże, które wchłoną niewiarygodne ilości tego kruszywa, to jest budownictwo kubaturowe i budownictwo drogowe.
A cały proces technologiczny kończy się tutaj, a to jest efekt naszej wieloletniej pracy.
Jesteśmy w tym temacie zaangażowani nie tylko z powodów naukowych, ale również z powodów takich, że czujemy potrzebę działania w kierunku prawidłowego użytkowania surowców, które jest dla nas bardzo istotne. Nasza ziemia <laughs> ma tyle możliwości, ile ma. Jeżeli będziemy ją degradowali w różny sposób, na pewno odbije się to na następnych pokoleniach, a bardzo nam zależy na tym, żeby miały lepsze warunki do życia niż są w tej chwili.